Siemano! Cześć Poznań! Miło do was wrócić. To, co Maciek powiedział, ee, nie do końca prawda. Ja jestem beznadziejny z hajsem. Naprawdę. Najgorszy miałem chyba styczeń teraz. Bo w pewnym momencie na swoim koncie miałem sześć złotych. I to nie był trzydziesty dzień stycznia, to był kurwa drugi dzień stycznia. Jak idziesz przez miasto i masz w kieszeni sześć złotych, to się nie czujesz bezpiecznie. Podchodzi typ z ulotkę może? Ja nie, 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 mnie nie stać, nie, nie stać. I tragedia, nawet podszedł do mnie taki dżentelmen, jak to określić uprzejmie, większość czasu spędza poza domem. Hmm? Nie? Podbija do mnie i tam, u, wiadomo, ten klasyczny szpil tam, panie kierowniku szczerozłoty, który gładzisz grzechy świata i tak dalej. Podbija do mnie i tam, czy może pan poratować dwa złote? A ja się muszę mocno zastanawiać, czy mu oddać jedną trzecią aktywów. Tragedia. Napożyczyłem też za dużo pieniędzy od banku. E, niestety nie mogę powiedzieć od którego banku, ale jak nie oddam, to mnie Marek Kondrat dopierdoli. Nie. Słabo z hajsem. I najgorsze, że ja też jeszcze w styczniu byłem uzależniony od papierosów, nie? W wieku trzydziestu lat sobie znalazłem nowy nałóg. <laughs> Polecam. Za rok sprawdzam, o co chodzi z tą heroiną. Najlepszy wiek na nowe nałogi. Nie wiedziałem w ogóle, że papierosy są takie drogie. Ktoś tu pali? Ile, kojarzy może, ile kosztuje paczka teraz? Ile? piętnaście słyszałem. No ja, ja trochę taniej, bo na sztuki kupowałem, także jest lepiej, nie? Ale piętnaście złotych jak na używkę to jest moim zdaniem za dużo, nie? Ja byłem w gimnazjum, za piętnaście złotych to ja się potrafię trzy dni bawić tak naprawdę. Ja byłem sześć lat w gimnazjum. Tak mentalnie to przyznam, że jestem do dzisiaj w gimnazjum. Nie? Ale te papierosy drogie, dlatego ja nigdy ich nie rozumiałem. O co chodzi właściwie? Nawet jak była taka sytuacja, że idę sobie i jestem koło sklepu, podchodzi do mnie takich dwóch karakanów w wieku takim szkolno-podstawowym i tam podchodzą i przepraszam, czy może nam pan kupić paczkę papierosów? A ja mówię nie, ale mogę wam kupić pół litra wódki. Co wy na to? I oni tak, no tylko wyskoczyliśmy na długiej przerwie w sumie jakby. Nie no, spokojnie chłopcy. Plan lekcyjny można zmienić z wujkiem Bartkiem. Ale co oni chcieli zrobić z tą paczką, nie? Pójść nad rzekę, usiąść sobie i uh, zapalić. Twardziele, nie? Niech się jeszcze kawy napiją. Uh. Ale trochę rozumiem też. Rozumiem, bo wiecie, za, tak z czternaście lat temu, za mojego dzieciństwa, czy też młodości, trochę łatwiej być takim, było być takim buntownikiem, takim pokazać swoją miłość do anarchii, nie? Chciałeś wkurzyć rodziców, to szedłeś tam na koncert Kazika, czy tam Kultu, czy tam Kazika na żywo i Wyboru nie było niestety. I tam zaczynałeś krzyczeć, o, tata nie ma racji, za to pan Kazimierz mądrze mówi bardzo, nie? Chciałeś mamę wy, tam wnerwić, tam wypijałeś piwo, zjadałeś butelkę, później jak srałeś, emalia porysowana, mama włosy z głowy. Wiecie, o czym mówię, nie? A współczesny buntownik nie ma tak lekko. Po pierwsze, współczesny buntownik siedzi w domu, bo smog. Mm. Matka mu tam podaje jakieś danie, nie? On tam patrzy, łosoś, ale nie pokropiony cytryną. A, wypierdalaj stąd, nie? On, nie chcę, żebyś była moją matką, wolę, żeby Magda Gessler była moją matką. Nie? Chce ją oblać wodą z kubka, ale jest taki korek, nie kapek, to tylko tak. Rzuca się na podłogę, chce się tarzać, ale jest podgrzewana, to się spoci i wstał. Zobaczysz, mamo, zobaczysz, ucieknę z domu do naszego drugiego domu. Chce wyjść też trzaska- trzaskając drzwiami, ale drzwi są takie ze ściągaczem, to tylko tak. Wchodzi do pokoju, rzecz jasna na P N regulator Gang Albanii, prawdziwie buntownicza muzyka. Chce się jeszcze rzucić wściekły na materac, ale taki terapeutyczny, tylko tak. Jak tu teraz pokazać, nie? Miłość do anarchii, nie? O, mam. Otwiera okno, rozgląda się w lewo, w prawo, nie? Czy jest sam. Włączasz Snapchata, bo teraz nikt nie jest sam. I wyciąga, moi drodzy, papieros elektroniczny. Także anarchia, ale z uśmiechem. Słabo. Ja przyznam, że mi właśnie matka w sumie przekazała to, że papierosy to nie jest jednak fajna używka w bardzo prosty sposób. Kiedyś złapała mnie matka, jak paliłem papierosa i kazała mi wypalić wszystkie. Ja się tak trochę zastanawiam, bo moja matka mnie też kiedyś w sumie złapała na masturbacji. I jakby... Gdyby zastosowała tę samą taktykę, to czy oznacza, że muszę strzepać wszystkim? Jakby chodzić od miasta do miasta z takim kijkiem i chusteczką na nim, nie? Na ramieniu taka gadająca mysz. Jeszcze cztery trzepanka i klątwa wiedźmy zostanie zdjęta. Nie? Nie. Ciężka sprawa, nie? Bo ja jakoś tam, kurwa, muszę... Ile to jeszcze? Kurde, tam mam zegarek. Ech, nie? Swoją drogą, ile ten koleś ma wzrostu? A on jest normalnego wzrostu, tylko kutasa ma tutaj, także to jeden z tych.